Przez szesnaście lat w niemieckim parlamencie, Bundestagu, który widać za moimi plecami, dominującą siłą polityczną była Unia Chrześcijańsko-Demokratyczna, czyli partia C D U, na której czele stała Angela Merkel i która w tym czasie kierowała niemieckim rządem. Teraz era polityczna Angeli Merkel dobiega końca. Nie ubiega się ona bowiem o kolejną kadencję na stanowisku kanclerza. Wszystko wskazuje na to, że kończy się także era politycznej dominacji chadeków w niemieckiej polityce. Sondaże wskazują bowiem, że wybory może wygrać partia socjaldemokratyczna, czyli S P D. Kto będzie nowym lokatorem Urzędu Kanclerskiego w Berlinie? Urząd Kanclerski to ten okazały budynek po drugiej stronie ulicy, niejako vis-a-vis niemieckiego parlamentu. Czy niebawem wprowadzi się tam Olaf Scholz, czyli kandydat socjaldemokratów, a może kandydat chadeków Armin Laschet na ostatnich prostej tej kampanii zdołał odrobić straty do Scholza? Lokale wyborcze w Niemczech zamykane są o godzinie osiemnastej. Wieczorem będziemy już wiedzieć więcej. Polecamy nasze profile w mediach społecznościowych, a także stronę internetową d w kropka com ukośnik p l. Tam na bieżąco informacje na temat niemieckich wyborów, a po zamknięciu lokali wyborczych wyniki, analizy i komentarze. Polecamy.